Nie lada wyzwanie.
A największy dziki śmiech, jaki miała moja żona, to było w noc poślubną. Ale to nieważne, szanowni państwo, bowiem my państwa pytaliśmy o to, co dla państwa jest szczęściem. Posłuchajmy.
Dzień dobry. Ja, proszę państwa, szczęścia mam dwa.
To jest moje pierwsze szczęście.
Rzuć piłkę. A to drugie.
Dla mnie synonimem szczęścia jest dobry posiłek, w szczególności jakieś ciasta i torty robione przez moją żonę, a od kilku dni również weekendy, w których nie muszę zrywać się z samego rana.
Czym jest dla mnie szczęście? No ja tak sobie myślę, że szczęściem jest dla mnie to, że nie ma nieszczęścia, że panuje pokój, że ludzie się do siebie uśmiechają, że się sto złotych na chodniku znajdzie, bo ja nigdy nie znalazłam.
Szczęście dla mnie to dźwięk skwierczących na maśle ziemniaczków.
Piękne, błękitne niebo, do tego od czasu do czasu wychodzi nam słoneczko. To jest prawdziwe szczęście, ale szczęście to także rodzina, szczęście to także dobry dzień, dobrze wykonana praca. Szczęścia jest mnóstwo wokół nas.
Szczęście. Szczęście to dla mnie wolność. Spotkania z przyjaciółmi, z rodziną, czyli dokładnie wszystko to, co jest teraz ograniczone.
Dla mnie, jako naukowca, szczęściem jest wtedy, jeżeli eksperyment się uda, bo wielu osób, wiele osób pewnie myśli o naukowcach, że są tacy, całe życie im się wszystko udaje, tak naprawdę nic im się nie udaje przez całe życie.
Abraham Lincoln powiedział, że ludzie są na tyle szczęśliwi, na ile sobie pozwolą. Więc ja sobie pozwalam. Pozwalam sobie być szczęśliwa z każdej najdrobniejszej rzeczy, jaka mnie, czy sytuacji, jaka mnie w życiu spotyka.
Byleby moja rodzina była szczęśliwa. Jak oni są szczęśliwi, to i ja jestem szczęśliwy. Banalne, nie?
Szczęściem dla mnie jest to, że ludzie są uśmiechnięci, mają co jeść i mają dach nad głową.
Każdego dnia budzimy się i doceniajmy to, co mamy.
Może wszystko już wiesz, może wszystko już masz, może to właśnie jest szczęście.
A jeszcze mi się przypomniało, że szczęście jest o siódmej, jak się zaczynają dzikie budziki. No i o siódmej trzydzieści, jak jest po robocie.